Siema mordeczki, nadszedł czas na podsumowanie mojej 2,5 miesięcznej przygody po Australii. I no właśnie, <laughs> co poszło nie tak? Nejtan, co poszło nie tak? Czemu tak narzekaliście na tym tripie? Czemu wam się nie podobało? I o co w ogóle tak poszło, że nagle rozdzieliliście się na tym tripie? No więc <laughs> może zacznę od takich suchych, twardych faktów. Łącznie razem campervanem podróżowaliśmy 60 dni razem. Przejechaliśmy 14 tysięcy kilometrów. Tutaj sobie możecie zobaczyć mapkę, jaką zrobiliśmy, gdzie zaczęliśmy właśnie od Darwin, poprzez Alice Spring, Uluru, po skosie do Cairns, no i potem całość w dół już wybrzeżem do Sydney. No i teraz jeżeli chodzi o koszta, to za tego campervana na 60 dni zapłaciliśmy 12 300 dolarów, czyli 32 tysiące złotych. I tak jak niektórzy gdzieś tam wspominali u Casha w komentarzach, że chłopaki i tak macie tego campervana za darmo, czemu narzekacie? Nie, nie było żadnej współpracy, nie było żadnego campervana za darmo. Uczciwie, normalnie, tak jak każdy inny szary obywatel, zapłaciliśmy za tego campervana. Teraz jeżeli chodzi o te 14 tysięcy kilometrów, to paliwo. Za paliwo zapłaciliśmy 3350 dolarów, czyli 8700. No to łącznie mamy pi razy drzwi 41 tysięcy złotych na 60 dni na dwie osoby. Czyli 20 koła na łebka, 10 koła na miesiąc na łebka. Dużo, niedużo, wydaje mi się, że nie jest źle, nie jest najgorzej. I no i teraz kolejna sprawa, czemu na przykład nie kupiliście sobie campervana, którego pod koniec byście nie sprzedali. I ogólnie ja bym wam tą opcję polecał. Jeżeli jedziecie na dłużej niż 2 miesiące i macie przynajmniej tam kogoś, przez kogo już moglibyście wcześniej kupić albo sprzedać, jak wy już nie mielibyście czasu na to, a bo by wam się wiza kończyła. Pamiętajcie, że pierwsza wiza jest na 3 miesiące turystyczna. No to jak najbardziej bym wam polecał. U nas był ten problem, że my potrzebowaliśmy 2 oddzielne łóżka. A 99% campervanów, jakie istnieją, takich normalnych, czy to właśnie vanów przerobionych na campervany, no to to są jednak opcje jednołóżkowe. Więc no w naszym wypadku to nie wchodziło w grę, więc musieliśmy niestety wypożyczyć tego campervana. Kolejna sprawa to jedzenie. I teraz tak, my się żywiliśmy w campervanie jakieś 85% czasu, może 90%. Te pozostałe 10% no to było jakieś żarcie na mieście, tutaj jakiś fast foodzik, tutaj jakaś knajpeczka lokalna. Ale podsumowując, na jedzenie plus odżywki, no bo mam to wszystko razem policzone, a tam jakieś białeczko czy jakaś kreatyna weszła, wydaliśmy 2000 dolarów na 2 miesiące. Czyli 1000 dolarów na miesiąc, 500 dolarów na głowę na miesiąc australijskich, czyli jakieś 1250 złotych. Wydaje się podejrzanie tanio, co? Ale jak naprawdę sobie tak oglądaliście nasze vlogi, wiadomo, no, że za dużo tego jedzenia nie nagrywaliśmy, ile robiliśmy, ale standardowo dziennie wjeżdżała jakaś jajecznica z bekonem i awokado, potem wjeżdżały jakieś nudle z jakimś sosem z paczki, z jakimś mięsem mielonym, jakiegoś steczka się zrobiło, jakiegoś hamburgera się zrobiło, plus jakieś tam przekąski, nie przekąski, zawsze jakieś jabłko, jakiś banan był, jakieś batony tam czy proteinowe, czy energetyczne, jakieś takie szmery, bajery i nie jest źle. Nie jest źle, bo w Australii jest, no nie powiem tanio, ale jest tanio jak na warunki australijskie. Naprawdę spożywka w Australii jest tania i bardzo pozytywnie zaskoczyłem się cenami żywności tam, co już na którymś z moich vlogów wspomniałem. No i do tego trzeba jeszcze sobie doliczyć jakieś koszta wstępów, czy to właśnie jak ja byłem w zoo, czy to koszta jakichś tam ekstra wycieczek, tak jak byliśmy na rafie koralowej, tak jak byliśmy na wyspie Whitsunday, tak jak byliśmy na trzydniowym wypadzie pod namiotami w K'gari. Summa summarum możemy podliczyć ekstra 1000 dolarów. I na tym mógłbym zamknąć nasze podsumowanie. Tak więc jeżeli te wszystkie koszta dodamy do siebie, to za 2 miesiące naszej kamperwanowej wycieczki ze wszystkim na głowę zapłaciliśmy po 10 tysięcy dolarów. Czyli według kursu z dnia, w którym nagrywam tego vloga, będzie to 26 184 zł. Wydaje mi się, że nie jest źle, jak na drugi koniec świata i jak na Australię. No jak sobie doliczycie jeszcze bilety lotnicze, no to to jest kolejne 4000 zł, no to 30 tysięcy. Powiedzmy, że 30 tysięcy, a pamiętajcie, że możecie zrobić to dużo, dużo, dużo taniej. Zwłaszcza jeżeli nie będziecie potrzebować dwóch łóżek, a jedno, to możecie na samym wynajęciu campervana bardzo dużo zaoszczędzić.
Oczywiście to było tylko 60 dni, co jeździłem z Cashem, potem ja jeszcze byłem 14 dni oddzielnie, w których sobie troszeczkę posiedziałem w Sydney, jak widzieliście. Pojechałem na Górę Kościuszko, odwiedzając Canberrę przy okazji. No i ostatnie dni moje już spędziłem w Melbourne, zanim wyleciałem do Nowej Zelandii, z której vlog zobaczycie już w kolejnym odcinku. No to teraz, Nathan, co poszło nie tak? Dlaczego ten wasz trip do Australii nie wypalił? No więc, <laughs> nie widać moich rąk, bo ja bym tak chciałem zrobić. Zacznijmy od tego, że ja bym nie powiedział, że on nie wypalił, ale został źle zaplanowany, o czym chyba już wspominałem. Troszeczkę podeszliśmy do tego na bazie takiej, że jest to van life, a nie typowe, mocne zwiedzanie Australii, że chcemy chillować i jeździć od miejscówki do miejscówki, czytać sobie książki, ćwiczyć, pierdzieć w stołek, jeżeli taką będziemy mieli ochotę i robić, co nam się żywnie podoba. No ale niestety tak nie było. Po pierwsze, lataliśmy z wywieszonym jęzorem, bo jak zobaczycie, jak widzieliście na tej mapce, którą jeszcze raz wam tutaj pokazuję, to odległości w Australii są po prostu niebotycznie wielkie i ten nasz plan jazdy z Darwin do Alice Spring, do Uluru i tam po tych kanionach i z powrotem w tak nieprzyjemnej, muszastej pogodzie, no nie był to najlepszy pomysł na świecie. Potem też cała jazda do Cairns i Cairns wybrzeżem na dół, to też nie było tak, jakbyśmy sobie to wyobrażali, jak zaplanowali, ponieważ po pierwsze tego czasu wcale nie mieliśmy tak dużo, jak nam się wydawało i nie mieliśmy wcale takiego wewnętrznego chillu, jaki nam się wydawało, że będziemy mieć, bo jednak ciągle nas coś goniło, ciągle już tu trzeba było robić właśnie rezerwację, żeby tu na rafę koralową, tutaj na to, tu na tamto, jakiś plan jednak sobie robić, żeby gdzieś dojechać, bo to ciągle codziennie było jakieś 200, 300, 400 kilometrów jazdy i gdzieś to wszystko się tam rozmyło, ta nasza wizja chillu, jednak z tym, żeby coś zobaczyć i coś ciekawego nakręcić, spowodowało to, że dużo fajnych miejsc albo ciekawych, znanych może bardziej lokalnie ominęliśmy, a ganialiśmy za tymi najbardziej popularnymi, które niekoniecznie urywały dupę.
Dodajmy do tego nieodpowiednią porę roku w pewnych częściach Australii, jak ją zwiedzaliśmy. Tutaj wspomnę słynny Park Narodowy Kakadu, do którego pojechaliśmy po sezonie i był po prostu jeden wielki dramat. I nie powinniśmy się nigdy tam pojawić. No ale z drugiej strony, no, była to przygoda van life i było to zobaczenie, jak Australia wygląda, niekoniecznie w tych najpiękniejszych kolorach, w jakich wszyscy chcą, żebyśmy ją oglądali. Kolejna kwestia jest taka, że ja i Cash jesteśmy dwoma różnymi, bardzo różniącymi się od siebie osobami. I o ile podróży po Stanach campervanem nie było czasu i właściwie robiliśmy to, na co obydwoje byliśmy sfokusowani, więc tam nam to wszystko pięknie, że tak powiem, smooth wyszło i byliśmy zajebiście zgrani i były to naprawdę super przygody. O tyle w Australii, przez to, że ten trip był tak długi i miejscami tak monotonny i że nasze wizje tego tripa, wydaje mi się, że z czasem, z biegiem tej naszej campervanowej przygody się coraz bardziej rozchodziły, to summa summarum wyszło, że no nie będę tu dramatyzował, no ale że się trochę sobą zmęczyliśmy. I to na pewno było widać na vlogach i tutaj nie ma co ukrywać, że nasz początkowy entuzjazm i początkowe wspólne nagrywanie nijak się ma do tego, jak nasza przygoda się kończyła, gdzie praktycznie nie występowaliśmy już u siebie na vlogach. Co nie oznacza, że była jakaś wielka kłótnia, spina czy jakieś wielkie nieporozumienie, jak też wiele osób starało nam się w komentarzach wmówić, bo do takiego czegoś nigdy nie doszło. I tak jak w pokoju zakończyliśmy ten trip, tak w pokoju tego tripa zakończyliśmy, więc żadnych wielkich dram tu nie było. I to mogę wam z ręką na sercu przyznać, że serio po prostu sami już poczuliśmy, że już nie czujemy tego tripa, że nie ma sensu go dalej kontynuować, jadąc wspólnie jeszcze z Sydney do Melbourne, a tym bardziej jeszcze na Tasmanię, a jeszcze gdzieś tam z daleka plan był, że może jeszcze o Nową Zelandię zahaczymy. No bo po prostu, no można powiedzieć, że wspólnie się wypaliliśmy. Co nie znaczy, że oddzielnie Jak widzicie, całkiem fajnie dalej zaczęliśmy funkcjonować, tak? Ja sobie dograłem moją końcówkę Australii, Cash sobie dograł swoją końcówkę Australii. Jak już wiecie z vlogów Casha, to on sobie pojechał do Papui Nowej Gwinei, a ja sobie pojechałem do Nowej Zelandii, na której start serii serdecznie Was zapraszam, bo będzie właśnie ona kolejnym odcinkiem po tym podsumowaniu. To teraz może, żeby tak nie dramatyzować, to czy coś Ci się tam w ogóle w tej Australii podobało? Tak, oczywiście, bardzo dużo mi się w tej Australii podobało i wydaje mi się, że jeżeli byśmy tego tripa zrobili inaczej, albo jeżeli ja może bym tego tripa zrobił po swojemu, to wydaje mi się, że Australia jest bardzo fajnym, ciekawym krajem do zwiedzania, ale summa summarum na tle innych krajów jest droga. Więc i tu nie chodzi o to, że jest drogo samo w sobie drogo, tylko też trzeba sobie przeliczyć to, co ci oferuje dany kraj, slash ile kosztuje zwiedzanie tego kraju i sobie wyciągnąć jakąś liczbę, która dam wam ten overall wrażenie, czy to się po prostu opłaca. Bo czy warto pojechać do Australii? Na pewno warto, ale zależy, jaki macie budżet. Bo jest dużo krajów, które dadzą wam tak samo dużo fajnych wrażeń, tak samo dużo fajnych miejsc zobaczycie, jak nie więcej, za dużo mniejsze pieniądze. A powiedziałbym, że Australia to już jest taka troszeczkę zachcianka, jak już trochę świata zobaczyliście, albo jak po prostu macie już odpowiedni budżet. Ja tą Australię właśnie dlatego zrobiłem na samym początku, żeby ją sobie odhaczyć, zwłaszcza że mogłem sobie podzielić koszta z cashem na pół, z racji tego, że właśnie był to najdroższy kierunek w mojej karierze i wiem, że już kolejne kraje po prostu będą tańsze i już nie będą aż tak nadwyrężały mojego budżetu. Dlatego Australię mam za sobą jak na razie, ale nie jest powiedziane, że tu nie wrócę, bo coś tam się może tli na przełomie jakiegoś roku, półtora, ale póki nie będę wiedział na 100%, to nic nie będę o tym wspominał, bo jest to jeszcze odległa przyszłość. Ale tak, Australia jest warta odwiedzenia, jest przepięknym krajem, no sama rafa koralowa to jest po prostu mega bajka. Już nie wspomnę też o górach Blue Mountains, które wywarły na mnie mega wrażenie i wiem, że dużo fajnych, ciekawych miejsc, parków narodowych jest w Australii, plus ten cały vibe, jeżeli lubicie surferski, chillerski vibe, no to tym bardziej. No i właśnie tak jak mówię, no o tych kosztach, no. W Australii wypożyczenie deski i instruktora na godzinę to jest, nie wiem, $60 czy 70 za godzinę, gdzie na takiej Sri Lance będzie to tych dolarów 10. Fale podobne No, więc koszta, wiadomo. Tak więc podsumowując tą moją 75-dniową wyprawę do Australii, to mogę ją tylko <laughs> podsumować moim standardowym stwierdzeniem. Piękna to była wyprawa. Mogło być lepiej, ale mogło być też zawsze gorzej. Tak więc uczymy się na błędach i wyciągamy wnioski. No i na pewno, ale to na pewno nie zapomnę jej nigdy. To ja się z wami żegnam, mordeczki, i po raz już chyba trzeci na tym vlogu zapraszam was na moją serię z Nowej Zelandii. Nara, mordeczki.